Witam Państwa bardzo serdecznie, Ewelina Zych-Myłek, Fundacja Instytut Świadomości. W naszym cyklu Naukowiec ze świadomością. Moim gościem jest dzisiaj pani profesor Monika Frączek, profesor Instytutu w Zakładzie Biologii Rozrodu i Komórek Macierzystych Instytutu Genetyki Człowieka Polskiej Akademii Nauk w Poznaniu. Witam serdecznie, pani profesor.
Witam Panią, witam Państwa.
Przed nami bardzo ciekawy temat, który może budzić emocje, a na pewno mamy nadzieję, że będzie budził świadomość, nie tylko u kobiet, ale też u mężczyzn, którzy dzisiaj są naszym głównym podmiotem rozważań. A mianowicie będziemy rozmawiać o temperaturze w D N A, ale pod kątem warunków, jakie sprzyjają do powstania prawdziwego mężczyzny. Zaskakujące, fascynujące, ciekawe. I nasuwa się takie pierwsze pytanie, co tak naprawdę pod kątem genetycznym znaczy prawdziwy mężczyzna?
W sensie biologicznym i genetycznym prawdziwy mężczyzna oznacza mężczyznę skutecznego, czyli zdolnego do zapłodnienia kobiety i poczęcia dziecka.
No, chciałoby się powiedzieć, że pełniejszej i prostszej definicji nie można było sobie wyobrazić, ale wiemy już, że nauka zwykle jest prosta i elegancka, im prostsze rozwiązania, tym prawdziwsze. Przeczytałam sobie kilka materiałów przed naszym wywiadem i znalazłam takie pojęcie szoku temperaturowego, które dotyczy jąder męskich. Co to jest szok temperaturowy i w jakich warunkach występuje, co może um, oznaczać dla zdrowia mężczyzny?
Proces produkcji plemników, czyli proces spermatogenezy, który zachodzi w gonadach męskich, jest procesem, który ściśle zależy od temperatury gonad. I przebiega on w sposób prawidłowy, jeżeli tem- temperatura jąder jest o minimum dwa stopnie niższa od wewnętrznej tem- temperatury ciała. To dlatego gonady męskie umiejscowione są poza jamą brzuszną w worku mosznowym. Ale w trakcie produkcji plemników jest wytwarzana w gonadach duża ilość ciepła, która cały czas musi być odprowadzana na zewnątrz. Jest to możliwe dzięki mechanizmom termoregulacyjnym, których zadaniem jest kontrolowanie temperatury w gonadach i utrzymywanie jej cały czas na stałym, niższym poziomie. I takie zadanie pełni między innymi moszna, jej specyficzna budowa, możliwość kurczenia się i rozkurczania, brak tkanki tłuszczowej czy bardzo duża ilość gruczołów potowych w skórze ułatwia oddawanie ciepła z gonad na zewnątrz. Ale I przy długotrwałym wzroście temperatury w gonadach może dojść do upośledzenia działania mechanizmów termoregulacyjnych i w konsekwencji do zjawiska zwanego przegrzewaniem jąder, czyli szoku tem- temperaturowego jąder. Możemy wyróżnić takie dwie grupy czynników, które powodują wzrost temperatury w gonadach. To są czynniki kliniczne, wewnętrzne, związane ze stanem chorobowym. To może być stan chorobowy lokalny, czyli doty- dotyczący męskiego układu płciowego. Na przykład tak, do takich patologii należą żylaki powrózka nasiennego, ale to może być również stan ogólnoustrojowy, na przykład infekcja przebiegająca z wysoką gorączką. Druga duża grupa czynników to czynniki środowiskowe, zewnętrzne, które zależą od, są, są związane z jakością życia i z wykonywaną pracą. Na przykład praca siedząca, praca w wysokich temperaturach, noszenie obcisłej bielizny, częste długie, gorące kąpiele, sauna, czy wielogodzinne trzymanie komputerów przenośnych na kolanach w okolicy krocza zwiększa ryzyko podwyższenia temperatury w gonadach. Czyli można powiedzieć, że przegrzewanie gonad jest częstym zjawiskiem, a badania wskazują, że jest ono również związane z niską jakością nasienia. Dlatego też w przypadku gonad męskich czynnik temperaturowy jest czynnikiem ryzyka zaburzeń płodności u mężczyzn.
No, bardzo poważna sprawa tak naprawdę i myślę, że mało który pan aż tak mocno zdaje sobie sprawę z konsekwencji codziennych takich zachowań. Do tego jeszcze zaraz wrócimy, ale chciałam zapytać, czy ten szok temperaturowy, to przegrzewanie jest zjawiskiem przejściowym, czy już trwałym, jak już się pojawi?
Wiele sytuacji, na przykład epizod gorączki powyżej trzydziestu ośmiu stopni, czy, czy jednorazowa dwudziestominutowa wizyta w saunie, powoduje spadek liczby plemników w nasieniu oraz osłabienie ich ruchliwości już w pierwszym tygodniu po ekspozycji na ten czynnik. I ta, ta gwałtowna reakcja gonady na szok termiczny jest spowodowana zahamowaniem, częściowym zahamowaniem procesu sper- spermatogenezy. I badania wskazują, że parametry plemników po, po tym incydent, po takich incydentach wracają do stanu wyjściowego tak po około pięciu sześciu tygodniach. Czyli można powiedzieć, że szkodliwy wpływ krótkotrwałych epizodów wzrostu temperatury jest zwykle zjawiskiem przejściowym. Sytuacja się komplikuje, jeżeli gonady są przez dłuższy czas narażane na wysoką temperaturę. Wtedy gonady nie mają tego czasu potrzebnego do, do przywrócenia pełnej wydajności tego procesu. I wtedy normalizacja parametrów plemników jest znacznie bardziej utrudniona i wymaga dłuższego czasu, bo może dojść do takiego rozregulowania środowiska wewnętrznego w gonadzie, co może spowodować, że te zaburzenia plemników będą bardziej rozległe i mogą one obejmować na przykład uszkodzenia materiału genetycznego. Czyli możemy powiedzieć, że szkodliwy wpływ temperatury, wysokiej temperatury na jakość nasienia będzie zależała od wysokości tej temperatury, czyli stopnia, stopnia działania tego czynnika, od czasu ekspozycji na ten czynnik, ale będzie też zależała od wyjściowych parametrów spermatogenezy i od możliwości, indywidualnych możliwości adaptacji organizmu do długo utrzymującej się temperatury w gonadach. I w tym względzie możemy mówić o dużych różnicach międzyosobniczych.
Myślę, że mało który pan zdaje sobie sprawę z tego zagrożenia i też z tego, że żeby przeczekać i poczekać na jakość, maksymalną jakość nasienia, bo pięć sześć tygodni to nie jest wcale tak krótko. Wydawałoby się, że nasz organizm może się regenerować szybciej, a przecież tak istotna kwestia jak jakość nasienia, jakość plemników, zwłaszcza dla osób, które starają się o dziecko, jest tutaj kluczowa i myślę, że nasz cykl, bardzo się cieszę, że ma taką właśnie formę popularno-naukowym i, popularno-naukową i, i może no, pomóc parom chociażby też zaplanować czy wykluczyć pewne um, zachowania z, ze swojego codziennego rytmu dnia. No bo chociaż to, co Pani wspomniała, czyli um, przegrzewanie jąder poprzez używanie elektronicznych sprzętów, no głównie komputerów, głównie laptopów, bardzo wiele osób w taki sposób pracuje, nie wydaje się to w żaden sposób szkodliwe, a jest. Jakie są konsekwencje takiego codziennego kładzenia laptopa na kolanach w okolicach właśnie męskich jąder?
Czas pandemii zmienił nasz styl, styl życia i pracy. Wielogodzinna Praca z komputerami związana ze zdalnymi spotkaniami biznesowymi online, z nauką zdalną, zmusza nas do częstszego przy-, przyjmowania pozycji siedzącej. Dla gonad męskich siedząca pozycja ciała jest najmniej korzystna, ponieważ, to co już mówiłam wcześniej, utrudnia oddawanie ciepła z gonad. Ale trzeba pamiętać, że urządzenia elektroniczne, komputery, ale również telefony komórkowe, e, są to źródła niekorzystnego dla naszego organizmu pola elektromagnetycznego. Ale są to również urządzenia, które emitują ciepło. Wykazano, że już po godzinie trzymania laptopa na, na kolanach w okolicy krocza może zwiększyć temperaturę moszny o ponad jeden stopień. Badania wskazują również, że oprócz tego wpływu na płodność istnieje również związek pomiędzy nadużywaniem sprzętu komputerowego a sprawnością seksualną. Jest to związane z tym, że ta wymuszona pozycja siedząca, ona nie tylko utrudnia oddawanie ciepła, ale również utrudnia krążenie. Poza tym praca zdalna często też będzie się towarzy-, pracy zdalnej często towarzyszy silny stres, a stres często zajadamy, czyli może to w konsekwencji prowadzić do zaburzeń odżywiania. Przy obniżonym aktywnym trybie życia e, może to w konsekwencji prowadzić do przyrostu tkanki tłuszczowej, wzrostu masy ciała. Czyli, czyli wszystkie te elementy mogą skutkować nie tylko zaburzeniami płodności, ale tak naprawdę ogólnego stanu zdrowia. Dlatego róbmy częściej przerwy w pracy z komputerem, wykorzystujmy je na jakieś aktywności fizyczne, nie trzymajmy laptopów na kolanach, tylko na biurku, a jeżeli już podjadamy, zajadamy stres, to, to sięgnijmy po zdrowsze przekąski. Na przykład pestki dyni i słonecznika są bardzo bogate w cynk, a cynk sprzyja lepszej jakości nasienia, bo ma właściwości antyoksydacyjne, czyli chroni nasz, chroni nasz organizm, e, nasze komórki, również plemniki, przed niekorzystnym działaniem reaktywnych form tlenu.
Zwłaszcza prażone pestki są bardzo dobrą naprawdę przekąską i można dodawać do szerokiego spektrum różnych potraw, od sałatek zaczynając. Natomiast rzeczywiście ta pandemia jest tutaj dużym wyzwaniem, bo nie dość, że wszyscy są zamknięci w domach, to jeszcze zamknięci w domach nie tylko są dorośli, ale też dzieci. I tak sobie teraz myślę, że młodzi chłopcy, czy w ogóle chłopcy, którzy od małego są przyzwyczajeni niestety do zdalnego trybu nauczania, do tego używania laptopa i z wygody po prostu kładą go na kolanach, mogą mieć w przyszłości duże problemy z płodnością, a nawet nie wiedzą, że może to być ta przyczyna. Warto więc o tym, o tym mówić. Czy znany jest dokładnie mechanizm odpowiedzialny za obniżenie płodności u mężczyzn, którzy są narażeni na przegrzewanie gonad?
Mechanizmy odpowiedzialne za obniżenie płodności u mężczyzn związanych z narażeniem gonad nie są jeszcze do końca poznane. Cały czas prowadzone są badania na ten temat, które mają na celu wyjaśnienie molekularnych szlaków, które odpowiadają za ten typ zaburzeń płodności. W przyszłości takie badania mogą pomóc w opracowaniu nowych schematów postępowania diagnostycznego i terapeutycznego w niepłodności męskiej. Takie badania są również prowadzone w naszym instytucie w ramach projektu naukowego finansowanego przez Narodowe Centrum Nauki. Po raz pierwszy przeanalizowaliśmy w sposób kompleksowy bardzo duży panel parametrów nasienia w liczbie około pięćdziesięciu w populacji trzystu mężczyzn w wieku reprodukcyjnym, mężczyzn płodnych i niepłodnych, ale i też narażonych i nienarażonych na przegrzewanie gonad. Jedną z naszych grup, grup badawczych była grupa kierowców zawodowych. Wyniki naszych badań ewidentnie potwierdziły, że u mężczyzn z aktywnym czynnikiem tem- temperaturowym jąder podstawowe parametry plemników, jak ich liczba, ruchliwość, ale, na, ale nawet morfologia, czyli budowa, są obniżone w stosunku do grupy mężczyzn płodnych. Nasze badania wykazały również, że ten szkodliwy wpływ czynnika temperaturowego jąder na plemniki może wynikać nie tylko ze wpływu tego czynnika na sam proces produkcji plemników, który zachodzi w gonadzie, ale na funkcjonowanie innych narządów w układzie płciowym, przede wszystkim prostaty i najądrza. Najądrze jest to narząd, w którym plemniki dojrzewają i nabierają cech funkcjonalnych. Warto tutaj w tym miejscu pod-, podkreślić, że oba te narządy, prostata i najądrze, są to narządy, które są głównym źródłem antyoksydantów w nasieniu. U mężczyzn z narażonych na przegrzewanie jąder obserwujemy stres oksydacyjny i obniżenie tego potencjału antyoksydacyjnego w nasieniu.
Czyli tutaj stres oksydacyjny wydaje się, że jest jednym z głównych mechanizmów odpowiedzialnych za uszkodzenia plemników. A wolne rodniki tlenowe mogą uszkadzać wszystkie struktury plemników, wszystkie struktury, które są ważne w procesie zapłodnienia komórki jajowej, a więc zarówno błony komórkowej, jak i mitochondria, czyli, czyli organele, w których produkowana jest energia potrzebna dla ruchu plemników, ale również D N A plemników, czyli ich materiał genetyczny.
Jakie dokładnie czynniki sprzyjają powstawaniu zdrowych plemników?
Proces produkcji plemników zachodzący w gonadzie jest procesem złożonym i wieloetapowym. Jego prawidłowy przebieg zależy od wielu czynników. A jeżeli, ale jeżeli miałabym wymienić główne, podstawowe, kluczowe i niezbędne czynniki, które decydują o powstaniu odpowiedniej liczby plemników zdrowych i prawidłowych, to wymieniłabym dwa takie czynniki. Pierwszym z nich to czynnik temperaturowy, czyli główny bohater naszej dzisiejszej rozmowy. Drugim takim czynnikiem jest równowaga hormonalna w gonadzie męskiej. Bo gonada męska jest to narząd, w którym produkowane są plemniki, ale jest to również narząd, w którym produkowane są hormony, hormon, męskie hormony płciowe, czyli androgeny. Przede wszystkim jest to testosteron. Synteza tych hormonów jest bardzo precyzyjnie regulowana na poziomie centralnego układu nerwowego poprzez wpływ innych hormonów produkowanych w podwzgórzu czy w przysadce mózgowej. Ale okazuje się, że oprócz androgenów, czyli męskich hormonów płciowych, na spermatogenezę bardzo duży wpływ mają również żeńskie hormony płciowe, czyli estrogeny. I tak naprawdę równowaga androgenowo-estrogenowa jest kluczowa dla męskiej, dla męskiej płodności. Co ciekawe, do zaburzeń tej równowagi hormonalnej może, mogą prowadzić również czynniki środowiskowe. W naszym środowisku jest wiele związków chemicznych, które po przedostaniu się do organizmu naśladują działanie estrogenów. Zachowują się tak jak estrogeny, łączą się z tymi samymi receptorami, ale powoduje to zaburzenia równowagi hormonalnej, czyli szkodliwy wpływ na produkcję zdrowych i prawidłowych, prawidłowych plemników. Jest to o tyle ważne, że niepłodność dzisiaj jest bardzo dużym problemem społecznym. Jest to problem cywilizacyjny I udział męskiego czynnika w niepłodności wzrasta w krajach bardziej, bardziej rozwiniętych, uprzemysłowionych, więc ten wpływ czynników środowiskowych jest, jest bardzo istotny i okazuje się, że może on również dotyczyć zaburzeń równowagi hormonalnej w gonadach męskich.
Odniosę się do tego wątku czynników środowiskowych, które mają wpływ na płodność mężczyzn. Co ciekawe, można już te czynniki środowiskowe wyodrębnić w bardzo młodym wieku, a wręcz dokładnie od początku życia malutkich dzieci, ponieważ słynna herbatka koperkowa, która jest dawana, polecana od lat przez położne, mamy, babcie, okazuje się przy, w ostatnich badaniach, że może wydzielać nadmiar właśnie estrogenów, hormonów żeńskich i tym samym zaburzać dojrzewanie u chłopców, a przyspieszać dojrzewanie u dziewczynek. Więc im dalej w las, tym więcej wiemy o też babcinych sposobach i niektóre potwierdzają się, że warto używać je, a niektóre jednak trzeba mocno zweryfikować w swojej świadomości i w tradycjach. Taki aktualny temat dzieci dla mnie akurat w tym przypadku, więc bardzo dużo czytam i byłam bardzo mocno zaskoczona tym, że właśnie ta słynna herbatka może mieć taki ogromny wpływ na późniejsze dojrzewanie u, u, u dzieci. Naszym głównym tematem jest temperatura jako taka. Istnieje takie zjawisko jak temperaturowa determinacja płci. Występuje u zwierząt, na przykład u gadów, u, u krokodyli, co oznacza, że to temperatura decyduje o tym, czy rozwinie się finalnie samiczka, czy, czy samiec. Czy podobne zjawisko występuje również u ludzi?
Rzeczywiście u gadów występuje więcej sposobów determinacji płci niż na przykład u ptaków i ssaków, u których występuje przede wszystkim genetyczna determinacja płci. Czynnikiem, który może, może wpływać na to, czy z jaj będą się wykluwały samce, samce czy samice, może być właśnie tem- temperatura. I wykazano, że temperatura, w której inkubowane są jaja e, e, i zmiany, jakie zachodzą w czasie rozwoju zarodków, mogą wpływać na to, czy ostatecznie z jaj wykluwa, będą się wykluwać samice czy samce. E, możemy wyróżnić w zależności od gatunków różne typy takiej tem- temperaturowej determinacji płci, zależnie od wysokości temperatury. U, u jednych gatunków e, Niższe temperatury sprzyjają wykluwaniu się samców, a po osiągnięciu pewnego progu zaczynają się wykluwać samice. U innych gatunków gadów występuje zupełnie odwrotna sytuacja, ale jest też trzeci typ determinacji płci zależnej od temperatury, mianowicie skrajnie wysokie i skrajnie niskie temperatury mogą powodować, że częściej będą się wykluwały samice, a inkubacja jaj w takich temperaturach pośrednich będzie sprzyjała wykluwaniu się samców. Być, być związany i prowadzić do zmiany proporcji płci, co może w konsekwencji prowadzić nawet do wygaśnięcia gatunku. Ale chciałam jeszcze dodać, że bardziej zaawansowane badania molekularne potwierdziły, że, że ta temperaturowa determinacja płci tak naprawdę związana jest też z aktywacją genów. Tu w jądrze, w chromatynie jądrowej wykazano, że w, że w chromatynie jądrowej dochodzi do pewnych zmian fizykochemicznych właśnie pod wpływem tem- temperatury, które, które decydują o funkcjonowaniu genów i aktywują jedne geny, hamują inne geny i w ten sposób decydują, czy, czy, czy gonady rozwiną się w kierunku gonad męskich i żeńskich. Sądzę, że proces determinacji płci jest o wiele bardziej skomplikowany, aniżeli wiedza, którą, którą posiadamy na dzień, na dzień dzisiejszy. I, i tak naprawdę w proces ten zaangażowana jest cała sieć, sieć genów, z których wiele jeszcze jest nieodkrytych. Na, na dzień dzisiejszy nie mamy dowodów na to, że u człowieka również występuje temperaturowa determinacja płci i że to temperatura może decydować, że gonady rozwiną się w kierunku męskim czy żeńskim.
Wspomniała Pani o tym, że skrajne temperatury sprzyjają temu, żeby wykształciła się samica, to aż się uśmiechnęłam pod nosem, ponieważ natura wydaje się być taka logiczna i można odnosić to do również ludzi, że kobiety jednak budzą skrajne <laughs> emocje bardzo często i, i mają te różne swoje emocje od bardzo takich pozytywnych do negatywnych I w tym przypadku rzeczywiście coś te wszystkie kobiety wszystkich gatunków jednak łączy, jakieś wspólne pewnie, pewnie źródło, ale właściwie chciałam zapytać o to, czy ta temperaturowa determinacja płci w jakimś stopniu występuje również u ludzi.
Sam proces determinacji płci jest procesem niezwykle złożonym. Jest procesem, w którym zaangażowanych jest wiele, wiele genów. My dzisiaj bardzo dużo wiemy o, o różnych zmianach epigenetycznych, które, które zachodzą w naszym, w naszym genomie, a które właśnie zależą od wpływu czynników środowiskowych i które są niezależne od sekwencji zapisanej w genach, więc, więc niewykluczone, że również czynniki środowiskowe, być może tem-, temperatura, również w jakimś stopniu mogą, mogą mieć wpływ na ten proces.
Człowiek to bardzo skomplikowana istota i jeszcze pewnie wiele nas, wiele razy nas zaskoczy. Może się nawet okazać, że na tak subtelne właściwie aspekty jak determinacja płci będzie miało wpływ również psychika, nastawienie czy przekonania. Kiedyś być może związek z tą psychiczną, mentalną, emocjonalną stroną również nauka wykaże, kto wie. Niejednokrotnie już się zdziwiliśmy. Także niezwykle ciekawe, nie, niezwykle ciekawy temat i ważny, nie tylko z punktu widzenia osób, które starają się o powiększenie rodziny, ale myślę, że dla zdrowia wszystkich mężczyzn i też nasz materiał dedykujemy kobietom, które chcą dbać o swoich, swoich mężczyzn, swoich bliskich. Ze mną dzisiaj w studiu w cyklu Naukowiec ze świadomością pani profesor Monika Frączek z Instytutu Genetyki Człowieka Polskiej Akademii Nauk. Pani profesor, bardzo dziękuję za dzisiejszy wywiad
Dziękuję bardzo za rozmowę.
i mam nadzieję na kolejne materiały popularyzujące naukę w Polsce. Zapraszam na kolejne materiały.